Witam serdecznie wszystkie koziorożce na czytaniu waszego horoskopu, taroskopu na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jest to ogólne czytanie na ten miesiąc. W playliście sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty mamy przez dziurkę od klucza, czyli zaglądamy w miesiąc sierpień. I tam Wam wyszła karta siedem buław, czyli taka karta y, troszeczkę walcząca, natomiast szerzej tam odsyłam Was do tego filmiku, obejrzyjcie, bo warto, a jest to króciutkie, więc jest czasówka, można wskoczyć od razu na swój znak. Więcej i bardziej szczegółowo dla Twojego znaku, jak i dla każdego innego będzie w czytaniu horoskopu na miesiąc dwa tysiące dwudziesty czwarty, takiego szczegółowego. Będzie też inne, następne czytanie na podstawie ascendentu, jak Cię widzą, tak Cię piszą, czyli jak Cię będą różne grupy społecznościowe odbierały w miesiącu sierpniu, czyli rodzina, praca, biznes, inni ludzie, w ogóle jak Cię będą odbierać w miesiącu sierpniu. Księżycowe, czyli to, co zakryte, nie dostrzegasz, a jest ważne, żeby nie przeoczyć w miesiącu sierpniu. A dodatkowo jeszcze horoskop chiński na sierpień dwa tysiące dwudziesty czwarty. To wszystko na YouTubie, kanał Wiedmiła Renata Gebo. A dziś skupiamy się na sprawach ogólnych, takich ważnych dla Ciebie na ten miesiąc. Twoje emocje w tym miesiącu to takie troszeczkę smutne, bo mamy pełen rozpaczy, smutny, ze złamanym sercem, pogrążony w smutku. W miesiącu sierpniu mogą się zadziać takie sytuacje, które spowodują u Ciebie smutek i mówienie, dlaczego ja, dlaczego znowu mi się to przytrafia. Może coś zniknąć z Twojego życia i będzie to Ciebie smucić. Mogą wrócić wspomnienia, które też będą Ciebie smucić. Jakiś, na jakiejś części możecie się z kimś życia, z kimś nie, nie dogadywać i to też może boleć Wasze serduszko. Także tu na zewnątrz będziecie pokazywać twardą minę, jesteś, jestem niezłomny, tymczasem jesteś bardzo wrażliwy i łatwo zadać Ci ból. I czasami ludzie mimo woli, ale będą to robić. Szczególnie bardzo będzie bolało, jeśli to będzie robiła osoba z Twojego otoczenia, bliska Ci osoba. Energetyce masz ponad zwyczajnością, czyli Tak jakby zrozumiesz w tym miesiącu, że na niektóre rzeczy nie masz wpływu i zaczniesz je akceptować bez rozbierania tego na czynniki pierwsze. Im więcej tego zaakceptujesz, tym cudowniej będzie się dziać w twoim życiu. Wyjdziesz poza ramy, rozbudzą się twoje zmysły, szczególnie te duchowe. Bardziej będziesz postrzegał, będziesz mieć, drogi koziorożcu, takie myśli prorocze, sny prorocze. Takie wyczucie, że wiesz, co będzie się działo i nie neguj tego, łap to, wyjdź ponad zwyczajność, tak? Posłuchaj swojej intuicji, swojego serca, które dobrze ci radzą, a naprawdę w miesiącu sierpniu będą one działały na wysokich obrotach. I wiadomo, to są czytania ogólne, więc nie zawsze może to z tobą współgrać, posłuchaj też ascendentu, księżyca, ale dla niektórych osób no taka kłótnia się szykuje w miesiącu sierpniu, z kłótnia rodzinna albo w pracy z kobietą. I niezależnie, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, to dla niektórych kłótnia może dotyczyć właśnie jakiegoś wyjazdu, albo może nie kłótnia, tylko jakieś dyskusje. Wyjazdu na zaproszenie, tak? I tutaj może dochodzić do takich scysji, takich rozmów. Ktoś będzie z Was chciał jechać, a ktoś nie i tutaj może dochodzić do takich wyjaśnień i tłumaczenia, że dlaczego, co, jak. I to może właśnie być też ten etap, że jesteś niezrozumiany, że ty zawsze dla wszystkich wszystko, a ktoś dla ciebie niekoniecznie. To tylko taka jedna z opcji, jaka może się zdarzyć. Natomiast tutaj też yy, wasze emocje będą dosyć silnie się zaznaczały w tym miesiącu. Może warto popić sobie melisę, może warto pójść do lekarza i wziąć sobie coś ziołowego na uspokojenie, żeby otoczenie was nie wyprowadzało z równowagi. Czasami sami sobie nie radzimy i warto z tego skorzystać. Dużo rozmów, plotek, dyskusji wokół was w tym miesiącu. Sprawy będą się też toczyć wokół waszych wyjazdów, szczególnie jeśli macie urlopy, to szef będzie chciał was wykorzystać jeszcze do ostatniej chwili, wasze talenty i tutaj może też dochodzić do spięć, bo wy byście chcieli sobie jeszcze coś pewnie kupić przed urlopem, skoczyć do fryzjera czy coś innego zrobić, a tu będą was chcieli trzymać do końca. Tak? Otrzymacie też jakąś wiadomość, która będzie wiązała się z wyjazdem i to może być jeszcze w tym miesiącu, ewentualnie w przyszłym. Może to być telegram, może to być S M S, może to być mail, może to być wiadomość ustna. Może to dotyczyć przeprowadzki albo ważnej sprawy rodzinnej.
Dla tych z Was, którzy mają urlopy w tym miesiącu, to as buław. Będzie to urlop naprawdę taki nie siedzący i na plaży opalający się i to wszystko, tylko taki urlop fajny, czynny, czyli as buław mówi do działania, że będziesz działać, że będziesz łapać nowe okazje, możliwości, więc też jakieś zwiedzanie, wędrówki, to co lubicie i to Wam będzie sprawiać przyjemność. Ale też będziecie wodzeni na pokuszenie, żeby skorzystać z jakichś używek, czy tam, nie wiem, piwa, wina, czy czegoś innego. No, przygodne sprawy takie erotyczne też mogą wystąpić u niektórych z Was. Takie wodzenie na pokuszenie. Życzę cudownego miesiąca i zapraszam na inne czytania na kanał YouTube Wiedmiła Renata Gebo.